Wiecie, co będzie naj... Wiecie, co będzie... <laughs> No nie. Wszystko jedno. Dzień dobry. Witam was w 20. odcinku z serii Jak działa. I to będzie chyba niestety, ale finał tej serii, ponieważ to jest ostatni laptop, jaki tutaj oto mamy. Dzisiaj robimy finał serii Jak działa. Taki dzisiaj luźny odcineczek, bo mamy godzinę 7:46. Co to jest za laptopik? To jest oczywiście HP jakiś Pavilion. Za chwileczkę wam podam model kompa. Tutaj oto mamy modelik. I ten laptop należy do takich jakby najcięższych, najbardziej przyjaznych do transportu laptop. No bo zobaczcie, przecież to jest takie cieniutkie. Co do portów nie mamy tutaj za bogato, ponieważ mamy tutaj port jack, mamy port na microSD, USB wersji C, USB zwykłe, HDMI, port do zasilania USB oraz dziwny port, nie wiem do czego. No, wygląda jak taki, klawiaturka taka fajna jest. Odkryjmy to. Voila. No to co? Chyba włączamy, bo bateria jak zawsze jest wbudowana gdzieś tam. Tutaj jest w ogóle zasilanie, nie wiem, czemu w takim miejscu jest, no ale dobra. O, włączę się. Z czym my tu mamy do czynienia? Mamy do czynienia z tym, że myszka nie działa. Czyli co, port USB jest uszkodzony? Sprawdźmy w tym. Ten działa. Co jest? No nic, mamy tutaj komputer. Zobaczymy, jaki Windows. Windows 11 23H2, no kto by się spodziewał. Przejdziemy sobie po specyfikacji, co ciekawe. To jest oczywiście Home, kto by się spodziewał. Procesor. Mamy tutaj 11. generację Intela, Intel Core i5 1135G7, RAM oczywiście 8 GB, 64-bitowy Windows, no nie ma chyba 11 32-bitowej. Karta graficzna, mamy tutaj Intel Iris Xe Graphics. Ja lubię to po prostu nazywać taką mocniejszą Integrą po prostu. Mamy tutaj kartę Wi-Fi. Zmienimy sobie na rdzenie. Jest to czterordzeniowy, ośmiowątkowy procesor. Co do rozdzielczości ekranu, tutaj oczywiście Full HD. Taki jeszcze dysk, znając życie jest pół giga, pół terabajta, Boże, Jezu. I ja się muszę zawsze pomylić z tym pół giga, pół terabajta. Skoro specyfikację mamy już omówioną, no to co? Przechodzimy do klasycznej rzeczy z tej serii, czyli produktywności. Na pokładzie tego komputera jest zainstalowany Office 2007. Ale no co? Office 2007 jak Office 2007, nic nowego. Kogo tak fajnie fascynuje ten Office 2007? No co? Obsługuje nowe formaty, okej.
Ma fajny interfejs na najważniejszych programach, okej. Ale co ma takiego, czego nie mają starsze albo nowsze wersje? Ja w ogóle żadnych nowszych wersji, non-stop jest tylko ten. No było kilka wyjątków z tej serii, no ale okej.
Specjalnie dla Państwa sprawdzę, ile Office'ów 2007 było w całej mojej serii, czyli te 19 odcinków. I wiem, mamy listopad, głos różni się trochę niż sprzed lipca. <laughs> Ja tutaj Wam szybko zrobię podsumowanko. Finalne wyniki to Office 2001 raz, Office XP dwa razy, Office 2007 8 razy plus jeszcze ten odcinek, co teraz wychodzi, 2013 i 2021 po jednym razie, powtórki, czyli odcinki na przykład ulepszenia laptopa Toshiba, czyli że drugi raz ten sam laptop, tylko że inna tematyka trochę, były trzy razy takie powtórki i że nie mają Office'ów laptopy trzy razy. 9 razy Office 2007 na całą serię 20, no to prawie 50%?
No nic, co do przeglądarek, mamy tutaj Google Chrome, Microsoft Edge, Mozilla Firefox, Opera. Cztery przeglądarki, super. No nic, ale zobaczmy sobie, czy da się przeglądać internet. Coś tam poklikałem. Co to jest? Google.com. Dlaczego mi się jakaś infolinia? Czemu jakaś tele coś tam? Google. No ale no Google działa, no. No ale co, w sumie skoro mamy czas dzisiaj, bo mamy godzinę 8, to zróbmy sobie Cinebenchki, szczerze, a ciekawe. Jak poradzi sobie ta 11. generacja Intela? Lecimy. I uwaga, 4045 punktów w Cinebenchu R23. Może jakiś bardzo powalający wynik to nie jest, chociaż do codziennego używania spoko jakby. No nic, na tym chyba zakończymy ten luźny odcineczek bardzo i no to jest ostatni odcinek serii Jak działa. Nie mogę powiedzieć, że nie. No chyba że jakimś kolejnym trafem mi się przytrafią kolejne laptopy, ja chociaż w to bardzo wątpię. Dzięki za oglądanie, widzimy się w innych produkcjach na moim kanale. Siemano!